Przez kolejny sezon Nadsański Bank Spółdzielczy będzie wspierał finansowo Katolicki Klub Sportowy „Victoria". Zarząd banku podjął taką decyzję trzydziestego stycznia dwa tysiące czternastego roku. Jest to już druga z rzędu umowa sponsorska, jaką prezes SANbanku Stanisław Kłapeć podpisał z prezesem Katolickiego Klubu Sportowego „Victoria" Stanisławem Aniołem. Umowa zawarta z klubem daje szansę jego wychowankom na osiąganie dalszych sukcesów i utrzymanie wysokiej pozycji w polskiej lekkoatletyce. Jednocześnie umożliwi finansowanie stypendiów sportowych czy wyjazdy na obozy. Dzięki hojnej pomocy możliwe będzie również nabycie sprzętu sportowego i zakup nagród wręczanych podczas imprez sportowych, robienie licencji zawodowych czy rehabilitacja zawodników. Zapytaliśmy prezesa SANbanku o to, jak zaczęła się ta wspaniała współpraca.
Doszliśmy do wniosku, że należy wspomóc no, miejscowy tutaj klub sportowy. Po prostu obserwujemy życie no, Stalowej Woli i no, kilka lat temu pan prezes Anioł zaprosił nas na takie podsumowanie. Podsumowanie, załóżmy, tych ich osiągnięć. One są co roku, w związku z tym nie ukrywam, że uczestniczyłem i na tym spotkaniu zorientowałem się, że faktycznie jest niesamowity potencjał właśnie tej młodzieży, która zdobywa no, niezłe wyniki i to jak gdyby zafascynowało mnie. Z tym pomysłem podzieliłem się oczywiście z zarządem i wspólnie uznaliśmy, że, że faktycznie no, w sytuacji, gdy wycofał się Tauron, załóżmy, z tego sponsorowania, no, była pilna potrzeba no, kogoś, kto ewentualnie no, zasili jeszcze ich kasę. Doszliśmy do wniosku, że no, możemy faktycznie podzielić się z klubem sportowym naszymi no, pieniążkami i, i, i też nie było problemu, żeby przekonać zarząd, że to jest bardzo no, taka szlachetna inicjatywa, żeby, żeby właśnie młodych ludzi wspierać, żeby im ułatwiać. I też doszliśmy do wniosku, że potrzeby finansowe, no bo tutaj różnie to wygląda, wiemy, że dzisiaj wszędzie są problemy z finansowaniem i no, doszliśmy do wniosku, że no, stać nas na to, żeby podzielić się właśnie z, z tymi no, wcale nie takimi skromnymi środkami, bo w końcu myślę, że, że tutaj nie ujawniamy tej umowy, ale w sumie jest to kilkadziesiąt tysięcy złotych w ciągu roku, to w związku z tym jest to dość pokaźna, załóżmy, kwota, którą no, przeznaczamy na wsparcie tego sportu.
Dzięki hojności SANbanku Stalowa Wola może poszczycić się sportowcami, którzy rozsławiają miasto.
Nasza współpraca trwa już od czterech lat. Początkowo była Danusia Urbanik sponsorowana, stypendium miała, później Asia Jóźwik. No i od y, trzech lat, a od dwóch to już generalnie tak w widoczny sposób Nadsański Bank nas sponsoruje, pomaga nam po prostu w rozwoju y, klubu, zawodników i uzyskiwania dobrych wyników.
Nadsański Bank Spółdzielczy stawia sobie za cel wspieranie rozwoju sportu i szerzenie kultury fizycznej w regionie. Angażuje się także w lokalne wydarzenia sportowe oraz wspiera stowarzyszenia i drużyny sportowe. Od wielu lat współpracuje z Katolickim Klubem Sportowym Victoria, a od dwa tysiące trzynastego roku jest jej głównym sponsorem.
Tak, no Katolicki Klub Sportowy Victoria dzięki temu, że mamy ogromne wsparcie, zrozumienie prezesa, jak i zarządu Nadsańskiego Banku Sportowego, klub nasz może po prostu uczestniczyć we wszystkich zawodach, rozwijać się, no i osiągać dobre wyniki dzięki temu. Także ta, jednocześnie staramy się uzyskiwać jak najlepsze wyniki, jednocześnie gdzie się da i jak się da promować Nadsański Bank Spółdzielczy, który no jest no, głównym sponsorem naszym.
Katolicki Klub Sportowy Victoria to jeden z dwudziestu najlepszych klubów lekkoatletycznych w Polsce. Dzięki osiągnięciom zawodników klub jest rozpoznawalny nie tylko w kraju, ale i za granicą. Powstał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku i od początku swojego istnienia sportowcy występujący w barwach Victorii osiągali liczne sukcesy. Na koncie zawodników jest wiele medali przywiezionych z Mistrzostw Polski w różnych kategoriach wiekowych. Reprezentowali oni także nasz kraj na arenie międzynarodowej w Mistrzostwach Europy, Pucharze Europy i Świata.
Dzięki temu między innymi, że mieliśmy środki na wyjazdy, na obozy, na dofinansowania nawet tych członków kadry narodowej, klub, zawodnicy naszego klubu zdobyli czternaście medali na Mistrzostwach Polski. Danusia Urbanik startowała w Mistrzostwach Europy halowych, Ania Wójcik w Mistrzostwach Europy Juniorów w biegach przełajowych i letnich, a Bartek Stójno chyba największy sukces, piąty na Mistrzostwach Świata Juniorów Młodszych w Doniecku w rzucie dyskiem. No to są takie już światowe wyniki. Oprócz tego no, Oliwia Pakuła, która zdobyła me, trzy medale, sztafeta, sztafety cztery razy czterysta dziewcząt i, i cały szereg innych, to już mówię tylko o tym najwyższym poziomie Mistrzostw Polski. Ale oprócz tego no, klub nasz plasuje się w jednym z, drugie miejsce w lekkoatletyce w województwie podkarpackim zajmuje, jak również w Polsce no, jest chyba na siedemnastym miejscu wśród no, potentatów klubowych.
Z sukcesów cieszy się również prezes Nadsańskiego Banku Spółdzielczego Stanisław Kłapeć.
Z roku na rok coraz bardziej, że tak powiem, no, cieszymy się, czy też jesteśmy usatysfakcjonowani, że te wyniki są coraz lepsze, ilość pucharów, ilość zdobytych miejsc, no to, to, to cieszy, że no, te pieniądze pracują, one pracują załóżmy na rzecz rozwoju sportu. To jest bardzo istotne, ważne w dzisiejszym czasie, szczególnie załóżmy wiemy, jaka jest sytuacja młodzieży i tak dalej, i tak dalej. Także każda inicjatywa tego typu i załóżmy no, zapał tych ludzi, bo ja mimo wszystko podziwiam tych działaczy, tych trenerów, którzy praktycznie nie mając środków, robią z tą młodzieżą no, takie wyniki. Oni są widoczni, załóżmy, na tych stalowowolskich no, masowych imprezach no, z okazji trzeciego maja czy jedenastego listopada. My tam również włączamy się w finansowanie tego, wspieramy. No i, i to jest to, co, co przynosi satysfakcję i myślę, że dobrze ulokowane środki.